Moi ukochani, zwracam się dziś do Was z uczuciem, którego nie da się zmierzyć, uczuciem, które wykracza poza słowa i dotyka najgłębszych zakamarków istnienia. To, co noszę w sobie dla Ciebie, przekracza wszelkie granice ludzkiego pojmowania. Nie jest ograniczona ani czasem, ani logiką rzeczy widzialnych. Jest większy niż oceany, wyższy niż rozgwieżdżone niebo. Nawet jeśli wiatr wieje przeciwko tobie lub przechodzisz przez ciche doliny, nigdy nie będziesz sam, ponieważ moja obecność otacza cię jak niewidzialny płaszcz, nawet gdy nie zdajesz sobie z tego sprawy, nawet gdy twoje oczy nie mogą tego dostrzec. Jestem z tobą w każdym uderzeniu twego serca, w każdym drżącym kroku i nawet w twoim milczeniu słyszę, co twoja dusza próbuje powiedzieć. Otułam cię wiecznym uściskiem, podtrzymując cię miłością, która nigdy się nie złamie i nie zawiedzie. Wyobraź sobie, że witam cię w moich ramionach, gdzie panuje spokój i żaden ciężar nie może pozostać na długo. Tam twój duch znajdzie ukojenie i odpoczynek. Przyjmij te słowa jako niezmienną prawdę, solidną skałę, na której możesz budować swoją nadzieję. Przynieś mi nie tylko swoją radość, ale także swoje niepewności, porażki i nawet najbardziej skrywane lęki. Nie ma sprawy zbyt małej ani bólu zbyt wielkiego, których nie mógłbym objęć. Widzę każdą łzę, którą ukrywasz i znam najgłębsze tęsknoty, które mieszkają w twojej piersi. Dla mnie każda sekunda, którą spędzasz ze mną jest cenna, jest cenna i chcę, abyś szukał mnie nie z poczucia obowiązku, ale z prawdziwym oczekiwaniem, wierząc, że jestem zawsze dostępny, zawsze chętny, aby Cię wysłuchać i otoczyć moją łaską. Wygospodaruj chwilę pośród chaosu życia, aby odnaleźć wewnętrzny spokój. Poszukaj sekretnego miejsca, gdzie Twój głos i mój mogą się spotkać. Kiedy w Twoim wnętrzu zapanuje cisza, lepiej słyszysz delikatny dźwięk mojej miłości, która Cię woła. Im bardziej będziesz się do mnie zbliżał, tym wyraźniejsze będzie Twoje odczucie mojej obecności i tym silniejsze będzie Twoje zaufanie. Znam Twoje zmagania, nieprzespane noce, pytania, na które nie ma odpowiedzi i prośby, które wciąż czekają na rozwiązanie. Ale wszystko, co robię, jest we właściwym czasie, w dokładnej chwili i nawet to, co wydaje się niewidoczne dla Twoich oczu, obraca się na Twoją korzyść. Moje obietnice nigdy nie zawodzą. Nie kłamię i nie zmieniam tego, co o Tobie powiedziałem.
Czekaj cierpliwie, ukochana, bo to, co przygotowałem dla twojego życia, wykracza poza to, o czym marzyłaś. Nie pozwól, aby frustracja zapuściła w tobie korzenie. Odżywiaj swoją wiarę, zaufaj mi jako temu, który podtrzymuje, zaopatruje i wzmacnia. Bez względu na to, gdzie byłeś i co robiłeś, moja miłość pozostaje taka sama. Nie ma błędu, który mógłby mnie od ciebie oddzielić. Nie musisz być nieskazitelny, żeby mnie przyjąć, przyjdź taki, jaki jesteś, ze wszystkim, co niesiesz, a ja odnowię twoją duszę radością, nadam nowy sens twoim krokom i zakorzenię w tobie spokój, którego nikt nie może ci ukraść. Niech moja miłość będzie dla ciebie fundamentem, bezpieczną przystanią i nieustającym światłem pośród ciemności. Patrzcie w jutro z ufnością, ponieważ to, co buduję, przyniesie nowy początek, żywą nadzieję i błogosławieństwa, których jeszcze nie możecie sobie wyobrazić. Chodź ze mną, nawet gdy dni są trudne, a ciężar codzienności próbuje zniszczyć twoją nadzieję. Kiedy czujesz, że wszystko się wali, pamiętaj, nadal tu jestem, mocno cię trzymam, nigdy cię nie opuszczę. Należysz do mnie na zawsze i żadna sytuacja tego nie zmieni. Nawet w chwilach, gdy czujesz się niewidzialny, zagubiony i pokonany, ja nadal gorliwie się o ciebie troszczę. Mogą zdarzać się dni samotności i bólu, których nikt nie widzi, ale moja miłość otula cię jak ciepło słońca, które dotyka twojej skóry nawet w najbardziej pochmurne dni. Nic nie jest w stanie cię zniszczyć, dopóki jesteś ze mną. Podnieś głowę i idź dalej, bo twoja nadzieja jest we mnie. Jeśli jestem po twojej stronie, nie ma siły, która mogłaby cię pokonać. Trzymaj tę prawdę jak skarb. Kochałem cię tak bardzo, że oddałem swoje życie, w sposób bolesny i okrutny, aby zmazać twoje wady i uwolnić cię od wstydu, który próbuje uwięzić twoją duszę. Wybaczyłem ci nawet sekrety, których nigdy nikomu nie powiedziałeś. Znam twoje potknięcia i żale, które nawiedzają cię nocą. Ale moja miłość jest większa niż wszystkie twoje upadki. Jest silniejsza niż jakiekolwiek wspomnienie winy. To coś głębszego niż jakikolwiek błąd, który popełniłeś. Więc nie pozwól, aby strach i żal sprawiły, że odejdziesz. Moje ramiona są otwarte, gotowe cię powitać, uleczyć to, co zostało zranione i przypomnieć ci, kim naprawdę jesteś, moim.
Nie musisz udawać, że masz mocne strony, których nie masz. Znam nawet ciche bitwy, których nikt nie widzi. Mimo wszystko, nazywam cię moim synem. Nie chowaj się. Jestem twoim schronieniem, twoją skałą, twoim fundamentem, którego nie można zachwiać. Im bardziej się poddasz, tym większą wolność poczujesz. Moje przebaczenie nie przychodzi w małych dawkach. Płynie jak rzeka, docierając nawet do tych części ciała, o których myślałeś, że nie są godne miłości. Znajdź czas na bycie ze mną, nie z obowiązku, ale z pragnienia. Chcę iść z Tobą, kierować każdym Twoim krokiem, napełnić Twoją duszę spokojem. W mojej obecności znajdziesz prawdę o sobie, a nie potępienie. Jesteś przebaczony, jesteś moim skarbem. Nie pozwól, aby myśli o winie przytłoczyły Twój umysł. Żadna wina nie jest większa od mojego współczucia. Nie ma takiej ścieżki, której nie mógłbym przywrócić. Kiedy na Ciebie patrzę, widzę wspaniałe dzieło, a nie błędy, które Ty widzisz. Nawet jeśli w tej chwili nie wszystko ma sens, zaufaj mi, działam w Twoim imieniu. Nie trać nadziei. Prowadzę Cię do miejsca pełnego znaczenia, uzdrowienia i prawdziwej radości. Może się wydawać, że czekanie trwa długo, a cierpliwość jest wystawiana na próbę, ale nie poddawaj się. Mam idealny moment i nigdy go nie opuszczę. Niech wzrasta w tobie cierpliwość, bo ja rzeźbię twoją historię pięknie. Pozbądź się ciężarów, które cię męczą i krocz w wolności mojej miłości. Twoja przeszłość nie jest wyrokiem. Moja łaska cię osłania. Pozwól, aby moja miłość odnowiła twoje siły i przypomniała ci, że nic, absolutnie nic, nie może cię ode mnie oddzielić. Jesteś czysty, przebaczony, wolny. Nie ma już potępienia. Dług został już spłacony. Wszystko między nami zostało ustalone. Nawet jeśli inni nie rozumieją twojej przemiany, nawet jeśli niektórzy próbują umniejszać twoje postępy, zignoruj krytykę. Zazdrośni ludzie będą próbowali cię atakować, rozpowszechniać kłamstwa, ranić słowami, ale nie marnuj energii na próby zadowolenia kogoś, kto nie dostrzega twojej wartości.
Twoja godność jest święta. Nie jesteś tym, co zrobiłeś, ani tym, co o tobie mówili. Stworzyłem cię w wiecznym celu. Przyodziałem cię w honor. Moje światło świeci na ciebie. Nosisz moją miłość. Podnieś głowę, bo jesteś moim umiłowanym dzieckiem, dziedzicem tego, co wieczne. Zignoruj każdy głos, który będzie próbował ci wmówić, że musisz zasłużyć na moją miłość. To już należy do ciebie w drodze dziedziczenia. To ja cię ukształtowałem. Nic nie może wymazać wartości, jaką nadałem twojej istocie. Niech moja obecność otoczy cię niczym nieustanny uścisk. Świat może próbować cię umniejszyć, sprawić, że poczujesz się mały, ale ja widzę cię jako kogoś cennego. Widzę twoje łzy, twoje zmagania i oświadczam, wygrałeś. Nawet w obliczu wątpliwości pozostaję przy tobie, kieruję twoimi krokami w stronę jutra pełnego światła. Zaufaj, bo przygotowujemy coś wielkiego. Jesteś bliżej centrum mojej woli, niż ci się wydaje. Nie czekaj na zewnętrzne znaki, żeby się cieszyć. Odkryj teraz radość przebywania w mojej obecności. Kroczcie pewnie, bo moja miłość otwiera drogę, usuwa przeszkody i stwarza nowe możliwości. Obietnice, które ci złożyłem, są prawdą. Dbaj o to, co podlega twojej odpowiedzialności, zarządzaj mądrze tym, co powierzyłem ci, a zobaczysz, jak dobrobyt rozkwitnie w niespodziewanych miejscach. Ale bądź ostrożny. Nie marnuj tego. Nie pozwól, aby strach ukradł ci to, co już dla ciebie przygotowałem. Dlatego dziś zwracam się bezpośrednio do twojego serca, stawiaj czoła wyzwaniom z odwagą. Nie uciekaj od bitew. Nie pozwól, aby twoje siły osłabły w obliczu zagrożeń. Będę z tobą i nauczę cię czekać z ufnością. Nie podążaj ścieżkami, które cię więzią. Ucieknij z pułapki zadłużenia, która więzi cię w niewoli strachu. Nigdy nie życzyłem sobie, abyś żył przywiązany do ciężarów finansowych lub zewnętrznych nacisków, które niszczą twój spokój. Moja miłość jest wielka i dlatego dziś po raz kolejny oświadczam, chcę, abyście żyli w wolności, z nadzieją i jasnym celem. Oto sekret pełnego i dostatniego życia, życia we mnie, ze mną i dla mnie.
Esencja życia pulsuje w tym, co wychodzi z moich ustęp. Moje słowa są źródłem żywej energii, pełnym mocy i mądrości, zdolnym przemienić najbardziej suche wnętrze w żyzny ogród. Pozwól, aby każda z nich Cię ukształtowała, nie tylko w chwilach wygody czy konieczności, ale każdego dnia, ze szczerą chęcią uczenia się i rozwoju. Nie szukaj mnie tylko wtedy, gdy poczujesz ból, ale pozostań otwarty jak gleba gotowa na przyjęcie nasion. Każdy wyraz, który wychodzi ze mnie, niesie namaszczenie, cel i wielką łaskę. Ja jestem tym, który prowadzi cię bezpiecznymi ścieżkami i ja jestem tym, który uwalnia cię z wewnętrznych więzień. Żadna inna siła nie jest w stanie kochać cię tak głęboko, jak ja kochałem cię od pierwszej chwili. Jeszcze zanim wziąłeś pierwszy oddech, znałem już każdy szczegół twojego istnienia, rozważałem całą twoją podróż od twoich największych radości po twoje ciche krzyki, od twoich triumfów po twoje ukryte cierpienia. I przez cały ten czas byłem przy tobie. Należysz do mnie na zawsze, otoczony bezpieczeństwem moich ramion. Podejdź bliżej. Wycofaj się w moją obecność, jak ktoś, kto odpoczywa po długim spacerze. We mnie jest miłość, która nie waha się wobec fal świata. Pory roku się zmieniają, ludzie się zmieniają, ale moja istota pozostaje mocna, wierna, niezmienna. Gdy zamieszanie życia spróbuje ukraść twoją jasność umysłu, będę światłem, które poprowadzi twoją wizję. Kiedy twoje siły będą się wydawać niewystarczające, dam ci ukojenie dla twego zmęczenia. Gdy strach będzie próbował skuć twoje serce łańcuchami, będę schronieniem, w którym przepełni się spokój. Nigdy nie będziesz musiał kroczyć ścieżką życia sam, ponieważ jestem w każdym uderzeniu twojego serca, w każdej myśli, w każdym kroku, który stawiasz. Szukajcie mnie nie z poczucia obowiązku czy religijności, ale z szczerego pragnienia nawiązania kontaktu z tymi, którzy was ukształtowali. W ciszy swojej duszy usłyszysz mój głos niczym delikatny szept. W ciszy swojego umysłu odczujesz moją obecność jako słodką ulgę. Jestem bliżej niż myślisz. Po prostu otwórz swoje serce i pozwól, aby ogarnął cię lekki ciężar mojej łaski, ciepło, które emanuje z moich ramion otaczających cię. Nie pozwól, by hałas świata i niepokoje mogły cię rozproszyć, utrudniając widzenie. Pozostaję tutaj, zawsze czekając na ciebie. Wiem, z jakimi wyzwaniami mierzysz się na co dzień. Wiem, że czasami ciężar wydaje się nie do udźwignięcia, że są chwile, gdy nadzieja rozwiewa się jak dym.
Ale pamiętaj, jestem Twoją tarczą. Nawet jeśli nie widzisz drogi, już wytyczyłem szlak dla Twojego dobra, z nowym początkiem pełnym światła i celów większych, niż możesz sobie wyobrazić. Nie pozwól, aby wątpliwości zastąpiły wiarę. Nie akceptuj kłamstwa, że o tobie zapomniano lub że jesteś zbyt mały, aby zasługiwać na uwagę. Jesteś głęboko kochany. Moje ramiona są zawsze gotowe, by cię powitać. Moje plany się nie zawiodą. Moja lojalność jest większa niż twoje błędy. Trzymaj się mocno tej pewności. Nic nie może cię oderwać od zasięgu mojej miłości. Jutro jest bezpiecznie pod moim nadzorem. Nic nie umknie mojemu oku. Niech ta obietnica cię pocieszy. Niech moje prawdy odnowią twoją wiarę. Jestem twoją obroną pośród oskarżeń, twoim schronieniem pośród burz. Wybaczam każdy błąd, jeśli przychodzisz do mnie z szczerością. Ale ja chcę czegoś więcej niż tylko słów, chcę zaangażowania. Chcę, aby twoje serce było oddane, twoja lojalność żywa, a twoje czyny odzwierciedlały dobroć płynącą z mojej obecności. Chcę być pierwsza w twoim życiu, nie z dumy, ale dlatego, że wiem, że tylko we mnie znajdziesz pełnię. Powiedz mi szczerze, czy chcesz, żebym był w centrum uwagi? Moja miłość do ciebie nieustannie rośnie, a moje czyny są nieustannym dowodem tego, jak bardzo jesteś dla mnie ważny. Wysyłam ci wiadomości z wyrazami pocieszenia, ponieważ nie zamierzam dopuścić do twojej porażki. Zwróć uwagę na moje instrukcje. Nie pozwól, aby komentarze innych ludzi zniweczyły twoje marzenia i zgasiły ogień, który w tobie rozpaliłem. To ja cię zaprojektowałem, obdarzyłem odwagą, determinacją i błyskotliwością, abyś mógł wpłynąć na świat. Wiem, że wielu będzie próbowało cię zniechęcić. Powiedzą, że nie jesteś wystarczająco dobry, że nie podołasz zadaniu. Ale ja mówię, zostałeś stworzony do czegoś wielkiego. Zasadziłem w tobie wszystko, czego potrzebujesz, aby wypełnić cel, dla którego się urodziłeś. Kiedy zmęczenie zapuka do drzwi, moja miłość cię podtrzyma. Widzę bitwy, których nikt inny nie zauważa. Słyszę krzyki, których nigdy nie ośmielisz się wydać. Nawet gdy wszyscy wokół ciebie wątpią, mój głos pozostaje stanowczy, kontynuuj. Jestem z tobą.
Im więcej czasu spędzisz ze mną, tym silniejsza będzie twoja wiara i tym słabsze będą głosy, które chcą cię od siebie odsunąć. Niech moje słowa będą dla ciebie fundamentem. Krocz pewnie, nawet gdy horyzont jest zachmurzony. Pracuję za kulisami, nawet wtedy, gdy wydaje się, że wszystko stoi w miejscu. Czasami opóźnienia, których doświadczasz, są w rzeczywistości chwilami przygotowań. Zamknięte drzwi nie oznaczają odrzucenia, lecz ochronę. To, co wydaje się końcem, często jest początkiem czegoś większego. Nie pozwól, aby wątpliwości stłumiły twoją odwagę. Nie zostałeś stworzony, by żyć w strachu. Urodziłeś się, by zwyciężać, by robić wrażenie, by błyszczeć. Jesteś kochany, wzmocniony, wybrany i podtrzymywany moją siłą. Idź dalej z pewnością siebie i wiarą, bo będę z tobą aż do ostatniego kroku. Moje obietnice są dla ciebie drogowskazem, a moja obecność będzie stale towarzyszyć ci w twojej podróży. Nawet jeśli świat próbuje wymazać twoje marzenia, ja nadal daję im życie. Zasiałem w tobie cele, które są ważniejsze niż ograniczenia, które próbują narzucić. Można oceniać wygląd zewnętrzny, można krytykować przeszłość, ale ja patrzę na to, co jest w środku, na twoje serce, twoje usposobienie, twoją cichą odwagę. A gdy wszystko łajdę się zbyt wiele, gdy hałas wokół ciebie będzie ogłuszający, pamiętaj, mój głos wciąż szepcze. Ona zawsze będzie do ciebie dzwonić po więcej. Nie daj się zwieść oszustwom tego świata. Jestem twoim początkiem, twoim niewyczerpanym źródłem siły i nadziei. Idź obok mnie i zobacz, jak transformacja zachodzi na twoich oczach. Nic nie może oddzielić cię od mojej miłości. Bądź silny, obejmij mnie wiarą, a twoja podróż będzie pełna pokoju, siły i ciągłej odnowy. Taką rzeczywistość dla ciebie przygotowałem. Jeśli dotarłeś aż tutaj, to dlatego, że coś w twoim sercu pragnie głębszej więzi. I to nie uchodzi mojej uwadze. A teraz zapraszam cię, podziel się tym, co poczułeś. Powiedz mi, co poruszyło twojego ducha. Jeśli to cię dotknęło, przekaż tę wiadomość dalej. Rozprzestrzeniaj światło. I pamiętaj, z każdym nowym dniem, ja wciąż tu jestem, gotowy kroczyć u Twego boku ku życiu pełnemu sensu, kierunku i wypełnionemu moją obecnością.